Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na uroczystej premierze marki perfum Sorvella, y, związanej z jubileuszem Miss Polonia, a ze mną finalistka Miss Polonia Ewa Jakubiec, Miss Polonia dwa tysiące dwadzieścia trzy. Witaj, Ewo, serdecznie.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Wyglądasz przepięknie. To są ostatnie już tygodnie twojego, em, tutaj, em, bycia, prawda, Miss. Jak się czujesz z tym, że no już za trzy tygodnie będziesz musiała oddać tę koronę?
To prawda, finał już niedługo, dwudziestego ósmego czerwca w T V P dwa, dwudziesta dziesięć. E, już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam, będzie to wyjątkowa gala jubileuszowa, dziewięćdziesięciopięciolecie. A ten czas jest dla mnie wyjątkowy, cieszę się z każdego dnia, doceniam to, że jeszcze mam możliwość noszenia bursztynowej korony. Na pewno będzie troszkę przykro, ale korona idzie dalej, ja idę dalej. Mam nadzieję, że ta korona również uszczęśliwi kolejną dziewczynę, zmieni zupełnie jej życie, tak jak zmieniła moje. Tak więc już się nie mogę doczekać, kto wygra, e, tytuł najpiękniejszej i będzie miał zaszczyt nosić koronę.
Ewo, a jaka była twoja historia? Jak ty się zgłaszałaś do zeszłorocznej edycji konkursu? Czy to właśnie był twój pomysł? Ktoś cię namówił, czy zawsze o tym marzyłaś? Bo tutaj takie są historie, większość dziewczyn, że od dziecka o tym marzyły, ale historie są różne, więc jak było u ciebie?
Tak, większość, tak jak mówisz, m, e, racja, e, dziewczyny marzą o tym, żeby być księżniczkami, przebierają się w dzieciństwie. U mnie było zupełnie inaczej, byłam raczej tą chłopczycą, można by powiedzieć. I gdzieś dopiero w liceum zaczęłam brać udział w konkursach piękności, najpierw regionalnych, a później byłam też, e, w konkursie Miss Polski, e, a stamtąd dotarłam tutaj, bo stwierdziłam, że jeszcze chciałabym coś spróbować. E, Kończyłam wtedy dwudziesty szósty rok życia, a tutaj w konkursie jest to kryterium wiekowe, więc to był ostatni rzut na taśmę, żeby wziąć udział w konkursie. E, No i udało się. Szłam z namysłem, że będzie to taka przygoda, możliwość poznania nowych ludzi, nawiązania kontaktów. E, Byłam, e, bardzo otwarta na sam konkurs i się udało z ogromnym sukcesem. Może słowo udało to też jest, e, złe. No po prostu, e, wygrałam to. Myślę, że to też moja praca, doświadczenie, e, więc bardzo się cieszę. Jestem, e, dziękuję w ogóle za wszystkie głosy, jeśli są tutaj telewidzowie, którzy wysyłali na mnie, e, es em esy.
A powiedz nam, jak, No jak się mm, właśnie przygotowywałaś do tego konkursu, bo tutaj dziewczyny mają treningi, zgrupowania, czy to jest dużo włożonej pracy, bo powiedziałaś właśnie, że to wypracowałaś, ale jak wyglądają takie przygotowania, te wszystkie etapy, że tutaj zgłaszamy się, zostajemy przyjęte i co dalej, co się dzieje?
E, tak, myślę, że takim kluczowym elementem e, podczas starania się o koronę jest zgrupowanie. Jest to dwutygodniowy kamp, na którym przyjeżdżają dziewczyny i wtedy są szlifowane choreografie do późnych godzin, sesje zdjęciowe, różne warsztaty tematyczne, e, po to, aby w ten dzień finału wszystkie dziewczyny zalśniły na scenie. Więc jest to praca samych dziewczyn, ale też organizatorów i sponsorów, którzy wkładają naprawdę wiele w trudu, e, wiele trudu, żeby e, ten finał wyszedł jak najlepiej.
E, Powiedziałaś wcześniej, że to y, masz nadzieję, że to też zmieni życie innych dziewczyn, że zmieniło twoje. No właśnie, co się zmieniło przede wszystkim? Co taki konkurs daje?
E, Myślę, że zupełnie moje życie zmieniło, e, zmieniło się, nabrało innego wymiaru. E, Ja pracuję również jako pielęgniarka, e, studiuję e, na dwóch kierunkach, robię specjalizację anestezjologiczną, a do tego wszystkie obowiązki Miss, więc e, ciężko było to wszystko pogodzić, tym bardziej, że mieszkam we Wrocławiu, nie jestem z Warszawy. Em, Ale myślę, że właśnie ta praca i ta dyscyplina, posiadanie kalendarza papierowego, w którym wszystko zapisuję, żeby wszystko mieć w jednym miejscu, em, to pozwoliło mi, e, no, myślę, że fajnie reprezentować konkurs Miss Polonia. Poza tym wiele możliwości, jak reprezentowanie konkursu, mi-, e, konkursu, e, przepraszam, Polski na konkursie międzynarodowym, jak Miss Earth w Wietnamie, a później, e, wylot do Chicago. To naprawdę był bardzo intensywny rok. Ale mam nadzieję, że jeszcze Państwa zaskoczę i będę miała przyjemność może reprezentować, e, nasz kraj na jeszcze jednym konkursie, więc
Tego ci, Ewo, życzymy. Na koniec powiedz nam, bo wiele dziewczyn marzy, mamy dużo pięknych Polek, które właśnie robią niesamowite rzeczy, które mają właśnie nie tylko piękną prezencję, ale robią dużo dobrego, e, właśnie studiują, robią niesamowite rzeczy, ale jednak nie mają do końca tej pewności siebie, że chciałbym, ale nie, chyba się nie nadaje. Jak mogłabyś zmotywować nasze piękne dziewczyny, że nie ma się czego bać, że warto spróbować, no bo warto, prawda?
oczywiście warto. Dziewczyny, nie ma się czego bać. Myślę, że takie wychodzenie ze swojej strefy komfortu daje nam naprawdę bardzo dużą pewność siebie, tak zdobywamy wartość również, e, więc nic nie do, nic nie macie do stracenia. Warto spróbować, warto czerpać z tego wszystko, co najlepsze. No i mam nadzieję, że widzimy się za rok na castingu.
No właśnie, słuchajcie, tutaj bardzo mądrze Ewa mówi, więc zapraszamy, nie bójcie się i rzeczywiście też potwierdzam, że warto próbować. Ewo, ja Ci bardzo dziękuję za piękną rozmowę. E, Gratuluję e, wszystkich sukcesów i czekamy na dalsze Twoje poczynania. Nie możemy się doczekać, co tam jeszcze dla nas szykujesz. Więc dziękujemy, powodzenia i wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam. I jeszcze raz mam nadzieję, że widzimy się w telewizji e, na finale konkursu Miss Polonia, więc do zobaczenia. Dziękuję.